Nowa strategia bezpieczeństwa narodowego USA spadła na europejskie stolice niczym kubeł zimnej wody. Liczący 33 strony dokument budzi wielkie obawy o przyszłość krajów NATO i Unii Europejskiej, jak też państw aspirujących do obu organizacji, zwłaszcza Ukrainy. To koniec rozszerzenia NATO, złe traktowanie sojuszników i reorientacja amerykańskiej dyplomacji, piszą główne europejskie dzienniki. W ocenie tygodnika Der Spiegel w dokumencie nakreślono apokaliptyczny, niemal karykaturalny obraz starego kontynentu. Włoska La Stampa pisze, że dokument kładzie kamień nagrobny na relacje ze starym kontynentem, ogłaszając nadchodzącą likwidację naszej cywilizacji. Jak zauważa The Wall Street Journal, nowa strategia rezygnuje z nazywania Rosji i Chin bezpośrednim zagrożeniem. W roli głównego źródła problemów administracja Trumpa stawia Europę. Strategia niemal otwarcie deklaruje, że ekipa Trumpa uważa Unię Europejską za organizację nieprzyjazną, która szkodzi interesom nie tylko USA, ale także Europejczykom. Biały Dom nie zgadza się z europejskimi urzędnikami, którzy mają nierealistyczne oczekiwania dotyczące konfliktu na Ukrainie. W istocie jest to deklaracja rozpoczęcia bezpośredniej opozycji wobec Unii Europejskiej, wzywająca Europę do wznowienia współpracy z Rosją. Mapa sojuszy właśnie się zmienia. Dołącz do mojego kanału, żeby się na niej nie zgubić. W polskiej ocenie strategii USA pojawił się wyraźny rozłam między wiarą w niezawodny sojusz z Waszyngtonem, a brutalnym realizmem, który każe przygotować się na świat, w którym Ameryka nie zamierza już pełnić roli strażnika Zachodu. Nowa strategia USA wpisuje się w wizję globalnego porządku, w którym dominują trzy wielkie mocarstwa: USA, Chiny i Rosja. Każdy z własną strefą wpływów i możliwościami współpracy. Czy Europa naprawdę stoi dziś na krawędzi politycznej i cywilizacyjnej zagłady? Co powinna zrobić, aby uniknąć takiego scenariusza?